Cześć, witam na kanale infouprawa. Jest to ostatni filmik przed tym, zanim zrobię taki ogólny, duży, rozszerzony filmik o odmianach różnych warzyw. Teraz w tym filmie, bo część osób się już pytała o odmiany marchewki, odmiany pietruszki, dołożę też polecane odmiany cebuli, selera i kopru. Zapraszam do oglądania. No i standardowo jeszcze przed filmem zapraszam do zakupu mojej książki Infouprawa, jak uprawiać warzywa. Jest to książka o uprawie sześćdziesięciu czterech warzyw. Większość kupujących ocenia, że to jest najlepsza książka o tej tematyce. Zapraszam też do zakupu kalendarza warzywnika dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jest to innowacyjny kalendarz warzywny. Wszystko można kupić na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro. A ja teraz mówię, ja czuję się, jakbym, nie wiem, w radiu mówił teraz. Dobra, zaczynamy. Wiecie, już się tak cieszę, że już to coraz bliżej ten sezon, że już to się wszystko zaczyna. Odmiany cebuli. Ailsa Craig, odmiana późna o bardzo dużych cebulach, mogących przekroczyć nawet kilogram masy. No nawet i więcej, no ale tutaj tak mniej, dla większości to kilogram masy. Nawet takie duże cebule są pyszne w smaku, są takie łagodne w smaku. Czas przechowywania jest średni, ale nie aż tak mały, jak niektórzy sądzą. Wytrzyma do listopada, a nawet i do grudnia. Exhibition, nie wiem, czy dobrze to wymawiam. W sumie to mógłbym powtórzyć to, co y, napisałem w przypadku odmiany Ailsa Craig. Według mnie te odmiany są podobne. Ja lubię takie, wiecie, duże. Senshyu Yellow, odmiana wczesna, tworząca spore cebule, choć nie takie duże jak w przypadku poprzednich odmian. Jest to według mnie najlepsza odmiana do uprawy zimowej. U mnie plonuje bardzo obficie i regularnie. Praktycznie wszystkie cebule są dosyć duże i do tego są bardzo smaczne. Chyba jest to najsmaczniejsza odmiana, jaką miałem. Ma taki łagodny, delikatny smak. Do tego przechowuje się bardzo długo. No i to by było na tyle. Kilka odmian, ale takich, wiecie, konkretnych. Polecane odmiany pietruszki korzeniowej. Cukrowa, odmiana bardzo wczesna o dosyć krótkim, ale smacznym korzeniu. Pietruszka polecana do bezpośredniego spożycia. Odmiana nadaje się nie tylko do wiosennego siewu, ale też do zimowego. Halblange, tu ostatnio też, bo ktoś mnie poprawił, bardzo dziękuję, że to się nie, nie czyta Halblange, bo tak przeczytałem. Halblange. Odmiana późna o długim korzeniu, plenna. Pietruszka polecana do zup, sosów, surówek do długiego przechowywania. Odmiana nadaje się nie tylko do siewu wiosennego, ale też do zimowego. Lenka, odmiana średnio późna o dosyć długim korzeniu, plenna. Pietruszka polecana do bezpośredniego spożycia, do zup, do sosów, do, do długiego przechowywania. Odmiana nadaje się nie tylko do siewu wiosennego, ale też do zimowego. Teraz pietruszka naciowa Festival sześćdziesiąt osiem. Nie jest to odmiana taka, wiecie, którą muszę mieć, no ale sprawdza się u mnie bardzo dobrze i w dodatku jest u mnie zimująca. Mam plony bardzo długo. I teraz koper. No kiedyś mi się wydawało, że koper to jest taki, a wszystkie odmiany są w zasadzie jednakowe, ale to nie jest prawda. Ambrozja. Odmiana średnio wczesna, która tworzy dużo masy zielonej i później i późno wybija w pędy kwiatostanowe, te baldachy. Lukullus. Odmiana wczesna, dosyć dobrze plonująca. Odmianę można długo wysiewać. Polecam ją nawet do siewu zimowego. Samson. Odmiana, która daje bardzo duże plony masy zielonej. Odmianę można bardzo długo wysiewać.
Szmaragd, odmiana wczesna, która tworzy bardzo dużo masy zielonej i późno wybija w pędy kwiatostanowe, te baldachy. Odmianę można bardzo długo wysiewać, polecam ją nawet do siewu zimowego. Czyli te odmiany, które polecam Wam do siewu zimowego, możecie wysiewać nie tylko, wiecie, w sensie, że nie wiem, w listopadzie, w grudniu, ale teraz w styczniu też, jak również w lutym. Pora na marchewę, wszyscy czekają na marchewkę. Teraz mam kilka takich, no dosyć fajnych odmian. Pierwsza to jest amsterdamska. Odmiana wczesna, soczysta, długa, plenna marchewka. No taka marchew, jaka powinna właśnie być. To jest według mnie taka klasyczna marchewka. Korzeń jest dosyć odporny na pękanie, nadaje się między innymi na soki, do zupy, można go suszyć, spożywać bezpośrednio. Odmianę można bardzo długo wysiewać, polecam ją nawet do siewu zimowego. Flakkese dwa, odmiana późna, bardzo smaczna i plenna. Korzeń jest bardzo długi, nawet trzydzieści centymetrów i jest dosyć odporny na pękanie. Wiecie, jeśli chcecie taką marchewę, taką byk marchewę, to to jest właśnie ta odmiana Flakkese dwa, chociaż amsterdamska też jest bardzo duża. Bardzo dobra odmiana do bezpośredniego spożycia i przechowywania. Z tym przechowywaniem to też Wam powiem, bo dużo osób mnie się pyta, jak przechowywać coś. W tym planerze też będzie o tym, o przechowywaniu, jak również no oczywiście na moim kanale też będzie, ale dużo osób tak popełnia błąd w podstawowej kwestii, że wybiera złe odmiany do przechowywania, bo zwykle odmiany późne najlepiej się i najdłużej przechowują. Karotela, odmiana średnio wczesna, bardzo smaczna. Korzeń jest średniej długości, zawiera dużo karotenu, jest polecany na soki, do przetworów i do bezpośredniego spożycia. Odmiany można bardzo długo wysiewać. Parijse Markt, pewnie też to źle czytam, odmiana bardzo wczesna. I tutaj zas-, zaskoczę niektórych, bo co wyjątkowo odmiana tworzy w miarę kuliste korzenie, trochę przypominające kształtem rzodkiewki. To jest taka no, wyjątkowa odmiana. Odmianę można bardzo długo wysiewać, polecam ją nawet do siewu zimowego. A jeszcze korzeń jest polecany na soki, do konserwowania i bezpośredniego spożycia. Pierwszy zbiór, odmiana bardzo wczesna, co zresztą no, sama nazwa mówi. Korzeń nie jest za długi, ale za to jest bardzo smaczny, zawiera dużo karotenu. Odmianę można bardzo długo wysiewać, polecam ją nawet do siewu zimowego. No jeśli chcecie bardzo wczesny zbiór takiej normalnej marchewki, nie tej okrągłej, no to pierwszy zbiór jest bardzo dobry. No i jeszcze w dzisiejszym zestawieniu został nam seler korzeniowy. W poniedziałek będzie o polecanych odmianach arbuza, bobu, buraków, no cebulę też, bo wiecie, to ma być taki łączony. Cukinia, czosnek, dynia, fasola, groch, kalarepa, koper, kukurydza, marchew, ogórek gruntowy, papryka, pietruszka korzeniowa, pomidor. No to będą takie bardziej ro-, rozszerzone, tak samo rzodkiewka, sałata, seler korzeniowy, szpinak. No i też pojedynczo lub podwójnie o polecanych odmianach innych warzyw to będzie brokuł, kapusta, melon, pasternak, patison, pietruszka naciowa ta jedna, por, jeden mam taki bar-, bardzo fajny, rzodkiew, słonecznik. Więc to będzie takie, wie-, wiecie, taki zbiorczy filmik. A teraz jeszcze dwie odmiany selera korzeniowego.
Goliat. Odmiana plenna o dużym, bardzo smacznym korzeniu. Odmiana o dużej odporności na wybijanie w pędy kwiatostanowe. Według mnie to jest bardzo ważne, bo no, seler lubi sobie wybić cza-, czasami w kwiat. Maxim. Odmiana bardzo plenna o dużym, bardzo smacznym korzeniu. Odmiana polecana do przechowywania. Jeśli no, czę-, często macie tak, że niepewna jest pogoda, no to lepszy według mnie będzie ten Goliat, no bo on jest właśnie odporniejszy na te wybijanie w pędy kwiatostanowe, co nie oznacza, że Maxim też jest ba-, jest bardzo na to podatny. Dobrze, chyba byłoby na tyle. Dziękuję wam, wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam do oceny tego filmiku, do subskrybowania kanału Info Uprawa, do zakupu moich produktów, no i zapraszam, żeby czekać na najnowszy planer warzywnika. Pozdrawiam.